Leszek Sulima, Foka. W morskiej wodzie żyła foka. Siwa była, czarnooka, prawie dwieście lat już miała, wszystkich od małego znała. Z racji wieku szanowana i zwierzętom dobrze znana. Kto miał problem, ten do foki, zawsze swe kierował kroki. U niej zasięgano rady, jak rozwiązać spory, zwady. Uśmiechnięta i wesoła, zaparzała rankiem zioła. Zawsze w kuchni stał gotowy wywar z ziółek na ból głowy. Soki, zioła i wywary potrafiły czynić czary, lecząc wszelkie przeziębienia, u ropuchy czy jelenia. Przychodziły tu zwierzęta, których się już nie pamięta, z, z ogromnymi problemami, ze swoimi chorobami. Wszyscy radą posileni i cudownie uzdrowieni, po dziś wdzięczni są tej foce, siwej starej, czarnooce.